Siemaneczko. Na zegarach 17, ostatni spacer przed nami. Jak widzicie, pogoda ładna, grzeje jak zawsze. Wczoraj w nocy troszeczkę popadało, ale to dosłownie może z 2 godziny. Susza wszędzie. Ale jak widziałem dzisiaj w telewizji, co się dzieje pod Poznaniem i w Lubelskim, jakie powodzie, jakie wszystko pozalewane, masakra. Przydałoby się deszczu, ale normalnego deszczu, nie zlewy. No ale no, nie mamy wpływu, jaka nas pogoda czeka. Oby się troszeczkę popadało. My na spacerku, jak widzicie, Dragon sobie chodzi, niucha, obsiusiuje, co może tylko. My dzisiaj do Was z takim apelem, a mianowicie zaczyna się okres jesienny, zaczyna się pojawiać coraz więcej kleszczy, także kochani, uważajcie na to, sprawdzajcie psiaki po każdym spacerze, przeważnie za uszami, w środku opuszków, czyli między palcami psa, pod ogonem się zdarzają bardzo często i pod pachwinami. Sprawdzać, sprawdzać, jeszcze raz sprawdzać. No bo mówię, jest tego teraz wysyp multum, multum naprawdę bardzo dużo. Oczywiście do tego specjalne środki, czyli najlepiej tabletka Simparica, no bo te podajecie raz na 5 tygodni. Jest wystarczająco. Przynajmniej już sprawdzone na Dragonie, że jak kleszcz siądzie, po prostu z niego spada. Gdzieś wczoraj wieczorem znaleźliśmy dwa kleszcze, które chodziły po podłodze w domu żywe, z Dragona zleciały po spacerze. Więc no działa. Można powiedzieć, że działa. Także pamiętajcie o tabletkach, o obrożach, o szamponach. Ale mówię, no Simparica jest najlepsza, no bo działa na wszystkie typy szkodników. I jest to zabezpieczenie, piesek tabletkę połknie i macie pewność, że ona działa. Także, no jak mówię, wczoraj Dragona po spacerze zleciały dwa żywe, więc no starajcie się też w domu, jak na kanapę dajecie w koce, czy te wasze pieski wychodzą na łóżko, starajcie się dawać koce jasne, żeby te kleszcze widzieć. No bo jest później problem, nie widzeć tego kleszcza, wy się położycie, a wiadomo, no może się przyczepić i no i wiadomo, co kleszcze roznoszą. Także pilnujcie tego naprawdę, ograniczcie wyjścia z psami do lasu, sami ograniczcie wyjścia teraz, no bo wiadomo, jeżeli idziecie, no to długi rękaw, a piesek do sprawdzenia po każdym spacerze. Nawet i nie do lasu, normalnym spacerze jest do sprawdzenia. No bo to bieda dużo nie trzeba, a lepiej to przypilnować, niż później chodzić po weterynarzach, po lekarzach i się zamartwiać. Także pamiętajcie o tym, mówię, to jesień i wiosna to taki okres, gdzie jest największy wysyp, także pilnujcie tego, no bo to jest bardzo, bardzo ważne i bardzo istotne. Dragon Wczoraj byliśmy się ważyć. Waga wskazywała 20 równe 1,5 kg, czyli schudł pół kilo. Dragon tak się trzyma 21, 22. Czyli taka jego stała waga, można powiedzieć. Więc wszystko super. Odnośnie rośnięcia i odnośnie rozwoju też wszystko jest w jak najlepszym porządku. Wszystko jest super. Także chuchać na zimne i odpukać jest wszystko, wszystko super. Pozdrawiamy Was serdecznie, życzymy miłego weekendu. Chodź Dragon, chodź, bo tam w piłkę gra. Ja wiem, że ty lubisz piłkę, ale zabierzesz chłopakom i później będzie problem. Także co, życzymy Wam miłego weekendu, spokojnego, dużo zabawy dla Waszych piesków, dużo wygody. Chodź Dragon, chodź. I przede wszystkim uważajcie na siebie, uważajcie, mówię, na pieski, na kleszcze. To jest podstawa. Pilnować tego, jeszcze raz pilnować, no bo wiadomo, jesień to jest największy wysyp. Także jutro filmik nagramy u dziadków, bo Dragon idzie do dziadków na wieś, gdzie bardzo lubi. Więc jutro będzie filmik prosto Dragona Wojaże na wsi. No, to pozdrawiamy, trzymajcie się bardzo serdecznie. W niedzielę pierwszy odcinek serii losowanie, co ma Dragon zrobić w tygodniu, więc myślę, że będzie ciekawie, fajnie. No, także pozdrawiamy, trzymajcie się, cześć.